Jeżeli przykładowo coś zrobię, nie wiem, zapomnę zadzwonić do kobiety w ciągu dnia, ponieważ mogę wiedzieć, że jest to dla niej ważne i na przykład zapomnę to zrobić. I kobieta zaczyna mieć do mnie pretensje i urazy, natomiast nie komunikuje mi tego wprost, tylko zaczyna to chować, zaczyna stroić fochy, zaczyna coś wypominać, bądź też w jakiś sposób zaczyna magazynować urazy, które powstały w wyniku tego, że ja nie spełniłem jakichś oczekiwań, bądź też czegoś nie zrobiłem. I generalnie uraza, którą chowa kobieta, jest cichym zabójcą naszego związku. Jest cichym zabójcą relacji między kobietą i mężczyzną. Powstaje ona wtedy, kiedy zamiast jasno i konkretnie komunikować się, wyrażać swoje potrzeby, rozmawiać o nich, to często kobieta nie mająca świadomości różnic pomiędzy kobietą i mężczyzną oczekuje, że mężczyzna ją zrozumie. Natomiast mężczyzna jej nie zrozumie i się nie domyśli. Nie domyśli się, o co jej chodzi. Być może kobiety spędzają więcej czasu na rozkminianiu tego, o co mężczyźnie chodzi. Natomiast mężczyźni są bardzo bezpośredni i są bardzo prości. Oni wyrażają się konkretnie, jeżeli mówią, że zadzwonili, bo zapomnieli, to tak jest. Natomiast kobiety bardzo często komunikują się w sposób niepośredni. Czyli robią jedną rzecz, a wynika z tego zupełnie coś innego. Natomiast mężczyźni są bardzo bezpośredni i lubią mieć rozwiązane konflikty od razu. Nie chcą grzebać się w emocjach zbyt długo. Nie chcą zbyt długo czegoś rozkminiać. Chcą po prostu przejść do konkretnych rozwiązań. I jeżeli kobieta chowa urazy, licząc, że w ten sposób zmieni w jakiś sposób zachowanie mężczyzny, bądź też uzyska od niego to, co chce, to mi to pokazuje, że taka kobieta nie jest dobrą partnerką, ponieważ nie potrafi się komunikować. Ponieważ nie potrafi mi powiedzieć prosto, o co jej chodzi. Nie potrafi rozmawiać ze mną o swoich oczekiwaniach, o tym, co ją naprawdę w życiu trapi, co ją męczy, co jest dla niej ważne, czego by chciała. Więc ona w ten sposób po cichu, mając urazy, które chowa, zabija naszą miłość, zabija nasz związek i sprawia, że się oddalamy. Sprawia, że nasza relacja zamiast podążać w dobrą stronę, idzie w tą niekorzystną. Zdecydowanie oddala nas od siebie. Więc kobieta dla mnie powinna Od razu komunikować, o co jej chodzi. Nie chować żalów, nie mieć pretensji, nie mieć żadnej urazy, bo nikt nie będzie zachował się dokładnie tak, jak tego chcemy. Jeżeli już do tego ma dojść, to musimy o tym rozmawiać, bo nikt też nie potrafi czytać w umysłach drugiej osoby. Nawet jeżeli jest mistrzem psychologii, nawet jeżeli jest mistrzem NLP, nawet jeżeli jest mistrzem mowy ciała i nawet jeżeli jest mistrzem subkomunikatów. I tak nie jest w stanie wyczytać wszystkiego, co znajduje się w umyśle drugiego człowieka. No chyba że ma jakieś zdolności telepatyczne jednak. Nie każdy je ma, choć podobno istnieje teoria, że każdy potrafi się komunikować w sposób telepatyczny. Niektórzy mają dobrą intuicję. Mimo wszystko nie jestem w stanie wyczytać wszystkiego, co siedzi w głowie kobiety. Więc kobieta powinna od razu komunikować się ze mną, jeżeli coś nie jest po jej myśli. Nie chować żalów, niczego nie chować na później. Niczego nie odkładać, myśląc, że coś się naprawi, że coś się zrobi samo. Bo doświadczenie pokazuje mi, że w życiu samo nic się nie robi. W życiu związek, biznes, relacje z innymi, zdrowie trzeba budować. A budując związek trzeba jasno wyrażać to, jak chcesz, by on wyglądał.